Nazywam się Igor Ganiurski, miałem przyjemność być koordynatorem projektu po polskiej stronie. Nazywam się Igor Benjurski, Ja miałem przyjemność być koordynatorem projektu z polskiej strony. To była dla mnie duża przyjemność i bardzo ciekawe doświadczenie. To było dla mnie wielka przyjemność i bardzo ciekawy dosyć. Spotkaliśmy się po raz pierwszy w marcu tego roku na podobnej konferencji, tylko rozpoczynającej projekt. Pierwszy raz spotkaliśmy się w sierpniu tego roku na podobnej konferencji, tylko to była odkrywająca konferencja projektu. I te pół roku, czy siedem miesięcy minęło tak bardzo szybko. I te pół roku, czy 7 miesięcy poszły, tak jak wy widzieliście, bardzo szybko. Ja chciałbym bardzo krótko opowiedzieć o historii projektu, czyli kolejnych działaniach, które realizowaliśmy wspólnie przez, przez te kilka miesięcy. Ja chcę dużo krótko powiedzieć po pilni zachody projektu który realizowaliśmy w kościące kilku miesięcy. W kwietniu 2013 roku realizowaliśmy pierwszą wizytę studyjną do Polski w kwietniu 2014 roku realizowaliśmy pierwszą naczelnie wizyt do Polski której celem było zapoznanie z praktycznymi rozwiązaniami stosowanymi w Polsce i w Unii Europejskiej na temat pozyskiwania inwestorów zagranicznych. І метою було ознайомити учасники навчального візиту з тими рішеннями в Польщі, які застосовуються щоб притягнути та утримати закордонний інвестор. В першій перший студійної брали удягнув міст з зернівського. В На першому навчальному візиті в першу участь були учасниками мери малих міст Чернігівської області. І Byliśmy przyjmowani, byliśmy gośczeni w wrocławskich i dzierżoniowskich, w kilku instytucjach, w kilku miastach z obwodu Dolnego Śląska w Polsce. Uczestniki mieli rzadki spotkań w instytucjach, w biznesu to w publicznych administracjach miasta Wrocławia, ale także w kilku mniejszych miastach w województwa, w tym Kolejnym dużym etapem projektu były szkolenia w Czernichowie w i na Nowogrodzie Siewerskim. Czerwowym wielkim etapem projektu były seminary, jakie prowadziły się w Czernichowie, to w Nowogrodzie, Czerwiec i lipiec tego roku. W czerwniu, lipcu tego roku. Mhm. Prowadzony przez polskich ekspertów, takich jak wspomniany już wcześniej Dariusz Ostrowski, Шеф Агенції Розвою Агломерації Воцлавський. Заняття проводили польські експерти, такі mm -hmm. як вже вище названий Дарій Шостовський, голова Агентства Розвитку Вороцлавської агломерації. Я цек піхота, президент за Ронду Польсько-Української Izby Gospodarczej by Ministar Gospodarki Rodspolit Polski. Я цек Піхота, сьогодні голова Польсько-Української Господарської Палати, а в минулому міністр економіки Республіки Польща. Oraz burmistrz Dzierżoniowa Pan Marek Piorun i zastępca burmistrza Pani Wanda Ostrowska, a nasi partnerzy w projekcie. A także burmistrz, minister Dzierżoniów Marek Piorun, ta jego zastępnica Wanda Ostrowska, nasi partnerzy w projekcie. Celem szkoleń było wypracowanie rozwiązań, które Na podstawie polskich i europejskich doświadczeń w pozyskiwania inwestycji miało pomóc rozwoju inwestycyjnemu miast w połowie czernichowskim. Matorium tych seminariów było na bazie polskiego dosudu przeciwowania inwestorów o rozwódku miejscowych terytorii do pomocy małym miastom Czernińskiej w Mówię to dlatego, że w tym okresie też zaczęło się kolejne działanie projektu, czyli przygotowanie przez uczestników projektu, takich mini działań, mini projektów, które pozwolą na zwiększenie atrakcyjności inwestycyjnej miast Obwościgo. Ja o co mówię tylko, że podczas seminariów uczestniki projektu też chciały gotować mini plany, mini projekty podwyższenia inwestycyjnej powodowości swoich terytoriów. Dwa z tych projektów zostaną dzisiaj krótko opowiedziane przez naszych uczestników. Dwa z tych e, projektów w średniu będą krótko naszym uczestnikom. Mhm. E, kolejnym etapem projektu była druga wizyta studyjna do Polski w lipcu tego roku. Znaczy, głównym etapą tego projektu był drugi napczelni wizyt do Polski w lipcu tego roku. Która była rozszerzeniem e, tematyki poznawanej na, na szkoleniach nieco było rozszerzenia znań i informacji, jakie były przedstawione w czasie seminarium. Odwiedziliśmy podobne instytucje jak podczas pierwszej wizyty, czyli instytucje z Wrocławia, gdzie i jeszcze kilku miast Dolnego Śląska, ale tym razem program był już bardziej szczegółowy i poszerzony. My odwiedziliśmy riaty instytucji, jakie były przedstawione jeszcze uczestnikom. Patrzyłam na czarną wizytę, ale te koszty wizyty było zbogać na nowoj się. Kolejnym etapem projektu, który przypadał na wrzesień tego roku, były staże doszkalające dla wybranych uczestników projektu w polskich instytucjach i urzędach.